Czy Makuta wiedział? Czy ten kanał się opłaca? Kiedy karby w grach? Czy dołączy Arasz?
No mogę. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Araszkiewicz, prowadzę kanał na YouTube o nazwie Mateusz Araszkiewicz. Na tym kanale są takie różne historie starożytne, typu Spartanie, typu Egipcjanie, typu tam cesarz, Hammurabi, inni Kleopatrzy. I ja sobie tam takie piksele jeszcze rysuję, w sensie te hipki takie, one, one tak śmiesznie, śmiesznie tak chodzą. Zapraszam.
Cisza na planie.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Ręce mi się trzęsą.
Witajcie w moim domu.
Gotowe. Dobra, zaczynamy?
Jazda.
Można czy nie można?
Może można, może nie można.
No to wiemy wszystko. Dobra, dzięki.
Nara.
Kiedy w końcu koniec tego prima aprilisowego żartu?
Chcesz mi powiedzieć, że jestem żartem? Bo ja jestem częścią tego kanału, więc nie mamy jakiś problem?
To jest właśnie najgorsze, że chcieliśmy zrobić głupi żart. Od roku trzeba napisać te filmy co tydzień.
Mamy problem, ok? Bardzo trudno nam się wyplątać z tego, z tego żartu. Zaczęliśmy zarabiać mnóstwo pieniędzy, jesteśmy po prostu jak pączki w maśle. No i trzeba z tym żyć.
Start pierwszego kwietnia był strzałem w dziesiątkę. Przez pierwsze kilka dni musiałem przekonywać moich znajomych, że jest to prawdziwy projekt. Dostałem też groźby karalne.
Nie wiem, jakoś chyba nie przemyśleliśmy tego, że to się uda. <laughs>
Pamiętam, że były takie teorie chyba po drugim filmie, który wrzuciliśmy, czyli tym, który potwierdzał, znaczy w sumie nie potwierdzał tego, że kanał nie był żartem, po prostu był to kolejny film i że ktoś stwierdził wtedy, że to tak naprawdę miał być żart, ale ze względu na to, że dostaliśmy więcej wyświetleń niż się spodziewaliśmy, to stwierdziliśmy, kurczę, nikt z nas nie pomyślał, że to mógłby być dobry pomysł, żeby zrobić taki kanał, więc może jednak zróbmy.
Moja ulubiona teoria dotycząca tzo mówi o tym, że tzo powstało z desperacji wynikającej z tego, że nie udało nam się na kanałach prywatnych.
Ile pracy musielibyśmy włożyć, żeby zrobić ten żart? Tam był cały film zrobiony, to jest jedna rzecz, to była cała sesja fotograficzna, tam był cały baner przygotowany i tak dalej.
Na pewno jak nam się znudzi, <laughs> to skończymy to też jakimś dobrym, dobrym dowcipem.
W sumie byłoby zabawne, jakbyśmy pierwszego kwietnia w przyszłym roku po prostu z- przestali nagrywać filmy i powiedzieli koniec żartu.
Fangu myśli, co? Ja to mam plan na dwanaście lat.
Ludzie, mam kredyt!
Kto przejmie miano speca od Star Warsów u was w grupie?
No, Fanggotten.
Ja w końcu mogę powiedzieć, nienawidzę Gwiezdnych Wojen.
E, czy będzie można zobaczyć Kacpra siedzącego na krześle z krabem na kolanach?
Już, już, wszystko dobrze. Nie mogą cię skrzywdzić, spokojnie. Masz szczypce ci się tutaj opadły. Czekaj, trzeba ci podnieść.
Czy plany dotyczące T Z O zmotywowały was do odejścia z T V Gry, czy bardziej stworzyliście T Z O przez to odejście?
Jest to bardzo ciekawe pytanie, nie spodziewałem się go.
Ja tak naprawdę o odejściu z T V Gry myślałem już jakiś czas temu. Mówiłem o tym w swoim filmie na swoim kanale. Reklama kanału teraz tak.
Mówiłem już o tym, więc w sumie...
Mówiłem już o tym na moim kanale, wszystko tam jest.
Wydaje mi się, że tutaj odpowiedź by się różniła ze względu na członków ekipy.
Kolejność była następująca. Zobaczymy, jak zostanie to pocięte oczywiście. Następująca. Kolejność była kolejność następująca. Najpierw założyłem kanał historyczny, później złożyłem wypowiedzenie z gry online i dopiero w momencie, w którym wiedzieliśmy już, przede wszystkim ja i Szymon, że odchodzimy, wtedy pojawiła się myśl o tym, czy moglibyśmy zrobić coś razem.
Lepiej jest chyba budować coś swojego, jeżeli masz taką oczywiście możliwość. Ryzyko jest pewnie jakieś tam większe, ale też jesteś bardziej zaangażowany w to po prostu.
Potrzeba zrobienia czegoś na własnych zasadach. Na pewno przykład działalności Kacpra, ale też Adama był inspirujący.
Ja powoli zaczynałem się przesuwać w stronę tworzenia po prostu swojego własnego kanału, ale właśnie zawsze gdzieś tam jedną nogą byłem przy, przy T V Gry, czy w zasadzie nawet przy tej obecnej ekipie T Z O. Nie chciałem zrywać tej, tej, tej znajomości i tej współpracy, ale z drugiej strony nie chciałem też przestawać pracować z grami wideo po prostu.
Pojawiła się koncepcja, że moglibyśmy kontynuować jakąś zajawkę do gier.
Co właśnie było taką odpowiedzią w sumie na potrzebę, którą już miałem wcześniej, tylko nie do końca się spodziewałem, że ta potrzeba zostanie kiedykolwiek zaspokojona.
Bardzo naturalnie te, te wszystkie procesy jakby nam przyszły.
Przy naszym chyba pierwszym spotkaniu, jak rozmawialiśmy w ogóle o założeniu kanału, to poczułem, że to może być taka rzecz, którą będę robił przez długi czas jeszcze w swoim życiu.
Jakby domknąłem ten etap po tym, jak Grzesiek i, i Hed, więc można powiedzieć, że przekabacili mnie na swoją stronę. Wytnijmy to, bo to źle brzmi.
Czy istnieją prace nad stworzeniem dziecka Kacpra i Fanggottena, aby powstała w stu procentach męska i ponadprzeciętnie inteligentna osoba?
A, bo to chodzi o to, że ty jesteś mądry, ale jesteś kompletnie nierozwinięty fizycznie.
Czy poza waszym kanałem oraz waszymi kanałami pracujecie jeszcze w innych działalnościach? Jeśli tak, to czy można znać wasze inne zawody? Oczywiście oprócz zawodu dla rodziny.
Yy, tak, czasami dorabiam przy zmywaniu naczyń. Jest to dość intratna funkcja i dużo można wyjeżdżać, na przykład do Londynu na zmywak.
Czy wam się to w ogóle opłaca?
Ale to jest ciekawe pytanie, dlatego że mam wrażenie, że dzisiaj pokutuje jeszcze myślenie niczym sprzed tam dziesięciu lat. W tym momencie rentowność kanałów na YouTubie jest znacznie wyższa niż kiedykolwiek. Biorąc pod uwagę też to, ile pracy nas kosztuje przygotowanie materiałów zarówno na prywatny kanał i na kanał wspólny, to oczywiście jest to biznes całkowicie zamknięty. To znaczy nie potrzebujemy jeszcze dorabiać. Nie, nie musicie się o nas martwić.
Czy teraz macie większą swobodę w doborze tematów?
Nigdy nie było problemu ze swobodą, jeśli chodzi o pracę w T V Gry. Jeśli ktoś był za to odpowiedzialny, za pewne blokady, to ja, <laughs> nie żaden zarząd. To znaczy ostatecznie te materiały przechodziły przeze mnie.
Na pewno mamy większą swobodę, ale ona wynika też między innymi z naszego tempa publikacji. Nagle okazuje się, że jest przestrzeń na robienie rzeczy, które zajmują dużo czasu, na przykład, nie wiem, kilka tygodni.
Czy jest ta większa swoboda? Na pewno, dlatego że pracujemy na swoim i też nie traktujemy niższego wyniku filmu jako czegoś wymagającego nawet korekty.
Biorę teraz pod uwagę w ogóle takie tematy, o których wcześniej bym nie myślał. Teraz ta przestrzeń jest i to jest, i to jest mega zajebiste.
Czy materiały na kanale są częściej inwencją jednej osoby z gościnnym udziałem reszty ekipy, czy większość z nich to efekt wspólnej inicjatywy?
Nasze materiały raczej zawsze powstają w wyniku jakiejś kombinacji losowych sytuacji. To raczej jest zazwyczaj wynik jakiejś wspólnej pracy.
Polegamy na tym, że każdy z nas ma jakieś pomysły w głowie, które chciałby zrealizować. Do tego ma ekipę, która jest w stanie mu pomóc.
Mamy taki model, że raczej jedna osoba pilotuje odcinek. Na ostateczny kształt tego odcinka składa się praca praktycznie całej ekipy.
Oczywiście są materiały, które powstają w wyniku burzy mózgów. Spotykamy się regularnie, czy to na kawie, czy po prostu w internecie. Ta wypadkowa naszych umiejętności i wiedzy potrafi przynieść bardzo fajny efekt zespołowy.
I to jest super.
Hej T Z O! Czy myśleliście może, aby zrobić Q and A z okazji dwustu tysięcy subskrypcji i półrocza?
Nie, nigdy tego nie zrobię. Q and A to jest jedna z najbardziej żałosnych form tworzenia treści na YouTube.
Na co przeznaczacie ostatnio najwięcej wolnego czasu, nie licząc działalności w internecie, gier i tym podobnych?
Sztuka.
W sumie chyba w tym momencie, jak mi się wydaje, najwięcej czasu spędzam na projekty muzyczne.
Byłem ostatnio w galeria Szyb Wilson, oglądałem tam obrazy, które planuję zakupić do mojej kolekcji.
Z jednej strony na jakieś takie swoje indywidualne, sekretne, których nikt jeszcze nie słyszał, ale może kiedyś usłyszy.
Bardzo zainteresowały mnie obrazy z nagimi kobietami.
Wbrew pozorom już od długiego czasu jest taki pomysł, żeby skończyć parę, e, parę, już trochę się wygadałem, ale okej, parę utworów, które były zajawiane gościnnie w różnych materiałach.
Bardzo zainteresował mnie obraz z dwoma dinozaurami. Mam wszechstronne zainteresowania.
Nagie kobiety i, i dinozaury.
To jest tytuł mojej autobiografii.
Teraz to będzie przypał, jak rzucę tylko jeden kawałek, albo ten kawałek nie będzie wystarczająco dobry, albo coś takiego, więc to zaraz urośnie do całego takiego, że musimy wydać long playa z utworami na temat gier wideo. Największym boys bandzie rapowym Krabonafide. Czy jest krab?
Kiedy karby w grach? Czekamy!
Karby? Co?
Karby w grach, karby, karby w grach. Białko gryzie piach, piach. Zero tłuszczy, zero fat. Zero fat. Tylko batony, węglowodany, pizza, makarony. Mleku z serą i selerą mówię pa. A deserą mówię tak.
Na czytanie książek histerycznych. Czytam książki, które traktują o tym, czym dla historii są lata dziewięćdziesiąte dla gier. Chciałem to tak ująć, ale nie, nie wyszło mi to tak sprawnie. I gram w gry planszowe jeszcze.
Chyba ostatnio jednak na, na siłkę wróciłem do kickboxingu. Mniej więcej dziesięć lat temu przez rok ćwiczyłem kickboxing. Potem jak skończyłem gimnazjum, to przestałem ćwiczyć kickboxing, bo już wszystko miałem, więc... <laughs> I teraz właśnie trening taki siłowy i trening kickboxingu mi zajmują sporo czasu, ale to jest fajna kontra do jednak siedzenia na dupie przed kompem, a tak mimo wszystko wygląda w, w znacznej mierze mój dzień.
Malowanie figurek. Zauważyłem, że jest to rzecz, do której trzeba podchodzić jednak z dość czystą głową. Nie da się tego robić w sumie dobrze, jeśli jest już się zmęczonym po pracy. Staram się malować w sesjach takich cztero-sześciogodzinnych, a więc jest to naprawdę sporo czasu. Nie, gry nie są jednak aż tak niebezpieczne, jakby się mogło wydawać. Biorąc pod uwagę, że mam w ogóle po raz pierwszy od lat więcej czasu wolnego, to okazuje się, że po prostu więcej gram w gry. <laughs> Jest to pewien paradoks, to znaczy to, że w T V gry nie miałem prawie w ogóle manewru, żeby móc naprawdę sporo pograć, to tak wykorzystuję ten wolny czas. Ostatecznie okazuje się, że człowiek i tak sobie znajdzie coś, co będzie go męczyło.
Czy ktoś mi w końcu powie, co się dzieje na bagnach?
Byłem na koncercie muzyki żydowskiej też, bardzo ciekawa aranżacja.
Ile figurek do tej pory pomalował Grzesiek i gdzie je trzyma?
No, <laughs> to jest <laughs> bardzo dzisiejsze pytanie. Myślę, że w sumie około czterystu. Nie jest to aż tak dużo, biorąc pod uwagę, ile przemalowują najlepsi malarze. Problem z utrzymaniem tych figurek w małym mieszkaniu, małym mieszkaniu w Krakowie oczywiście, bo tutaj w tym domu jest <laughs> dużo miejsca. <laughs> Trzeba przyjąć jakiś system rotacji figurek, które się pokazuje. Dosłownie w tym tygodniu chcę sporo figurek spakować do szafy.
Te figurki kiedyś będą w lewartach.
Nie.
Bardzo jestem ciekawy najlepszej techniki robienia gofrów.
To jest właśnie ciekawe, bo nie mam za dużo powie- do powiedzenia o tym. Trzeba było zapytać mojej dziewczyny, bo to ona robi mi gofry. Eksperymentów w domu było naprawdę dużo. Były takie partie, które musiały zostać zutylizowane, co oznacza, że również je jadłem. Martyna doszła już do perfekcyjnej techniki. Niestety trzyma przepis w ukryciu. Nie wiem dokładnie, jak to się robi. Może kiedyś zamontuję jakieś kamery w domu, będę wiedział.
Jak doszło do nakręcenia odcinka z panem Zygmuntem Chajzerem?
Co do sekundy.
To jest właśnie wynik y, współpracy naszej, na, nabudowywania kolejnych pomysłów.
Pomysł na zaproszenie Zygmunta Chajzera urodził się w toku jednego z spotkań korporacyjnych, które często organizujemy w naszym biurowcu.
Kulisy tego są dla mnie mgliste i gorączkowe, dlatego że miałem wtedy COVID.
Zaczęło się od tego, że Kacper kiedyś na spotkaniu powiedział, że chciałby zrobić jakiś speedrun.
Początkowo tam były takie pomysły, które potem przerodziły się w żart. Co to jest Kangurek Kao? Że mógłby to być na przykład Elden Ring albo jakaś inna gra, która ma bardzo dużą społeczność speedrunową i też jednocześnie bardzo wysoko zawieszoną poprzeczkę.
Nie, serio, ja miałem COVID.
Znaczy ja wtedy powiedziałem, że co powiesz na speedrun Kangur Kakao, ponieważ rozmowy w kuluarach już prowadziłem z osobą Kangurek Kakao Pay.
No i połączyliśmy te dwa pomysły.
Jak już zaczęliśmy przygotowania do tego programu, to pomyśleliśmy, że jest to coś w rodzaju wyzwania.
No tak, to zróbmy z tego show w takim formacie telewizyjnym. No to potrzebujemy jakiegoś prowadzącego, który jest ikoniczny dla formatów telewizyjnych.
Czy dałoby się zaprosić Zygmunta Chajzera? Czy jest to wykonalne? Czy musimy wziąć na to kredyt?
Zaczęliśmy wydzwaniać do pana Zygmunta Chajzera wystarczająco dużo razy, by zgodził się z nami coś nagrać. <laughs>
Natomiast same, samo nagrywanie... Yy, przepraszam, to piekarnik.
Czy będę planował jeszcze jakieś inne gry? Nie wiem, bo to było zaskakująco dużo roboty. Sam początek to jest ciężka sprawa, to jest jak po prostu jakaś nowa, jakiś nowy kierunek na studiach. Prawdopodobnie minie trochę czasu, zanim będę chciał się znowu rzucić w wir takiego wyzwania, ale może jest to, może jest to jakiś pomysł.
Czy będzie powrót serii o glitchach?
Powrót serii o glitchach jest jak najbardziej możliwy. Twórcy gier nie muszą przestawać robić glitchy, róbcie je dalej. Dalej będziemy je łapać i dalej będziemy pokazywać wasze gry. Zapraszam do współpracy.
Jak to się stało, że Kacper jest tak dobry w zgadywanki?
Strzelam, że to jest Planescape Torment. To jest bardzo dobre pytanie, bo ja w sumie się strasznie bałem tego, że będę słaby w zgadywanki i mnie ten stres trochę zżerał, bo jak siadałem tam na tym miejscu i myślałem sobie, że okej, teraz będę dostawał te pytania, to czułem jakąś taką presję niezrozumianą, nie wiem. Potem się okazało, i dla mnie to jest ciekawy eksperyment, że w zależności od kategorii radzę sobie lepiej lub gorzej. Dla mnie zaskoczeniem było na przykład to, że chyba cytaty mi poszły najlepiej. Mimo że to też były dźwięki, bo mieliśmy dźwięki i mieliśmy cytaty. Zapamiętywanie słów wychodziło mi lepiej niż zapamiętywanie samych dźwięków. Może jednak coś będzie z tej olimpiady z języka polskiego.
Czy będzie jakiś przegląd gier w fazie alfa albo po prostu małych gierek?
Na pewno śledzę dalej temat gier w Early Accessie. No a teraz mamy na pokładzie wiele osób, które zajmowały się tym profesjonalnie, więc dwóch samców? <laughs> Dziwnie brzmi nazwa tego programu, ale może to zrobimy.
Bardzo mi brakuje od was dłuższych form do posłuchania, typu podcast albo streamy, żeby was lepiej poznać.
Wiesz, to jest po prostu strategiczny ruch. Jakbyście mieli nas dużo, to cała tajemnica i wszystko by po prostu zniknęło. Dobrze się czujemy w takich formatach, jakie mamy teraz. Na razie skupiamy się po prostu na naszych projektach, które mamy w głowie aktualnie i które są owiane tajemnicą. Nie mamy żadnych tajemniczych projektów. Wymyśliłem to.
Gdybyście mieli grać tylko w jedną grę do końca życia, jaka gra by to była?
Takie pytania wymagają grubej rozkminy.
Normalnie jestem zwolennikiem takiej bardzo bezpiecznej w Polsce odpowiedzi, że Heroes of Might and Magic trzy jest grą, w którą rzeczywiście można grać sporo, ale biorąc pod uwagę, że grałem w nią już bardzo dużo, to chyba bym się zastanowił nad tym, czy bym chciał od teraz do końca życia dalej w nią grać.
Wydaje mi się, że tutaj dobrym wyborem byłoby coś, co właśnie jest easy to learn, hard to master. Moja trudna, trudna miłość do, do Lola by tutaj wygrała.
Najlepszą odpowiedzią jest jednak gra multiplayer. Strzelam, że mógłby być to Battlefield cztery.
Zmienia się meta, dochodzą nowe postacie, jakieś niuanse w mapie.
Nawet na tych samych mapach tworzą się nowe scenariusze, zależnie od tego, jak inni grają.
Byłoby co robić przez nieskończoność czasu. Jak odbiłoby się to na moim zdrowiu psychicznym, to już jest pewnie inny, inny wątek.
W dwa ognie. W wersji na Pegasusa.
No, pewnie wybrałbym jakąś grę, która jakby nie nudzi mi się szybko. Jakiś Monster Hunter.
Co? No, w Dark Forces.
No i oczywiście Euro Truck Simulator dwa. Nie ma nic lepszego niż ubrać skórzane rękawiczki. Myślę o jakichś stereotypach na temat kierowców, ale w sumie nie, nie znam za, du- za dużo. Puścić radyjko, jedziesz przez Europę. Nie ma nic lepszego. Zawsze gdzieś coś trzeba dostarczyć.
Dark Forces?
Jak sobie radzicie z barierami dystansowymi?
Na pewno jakiś schemat działania nam wytyczyła kwestia w ogóle kwarantanny i tego, jak całe społeczeństwo sobie radziło z tym. Teraz spotkania online i tak dalej są na porządku dziennym, ale jeśli chodzi o właśnie wspólne nagrywanie, okazało się, że jest całkiem sporo przestrzeni różnych, które można wykorzystać. Oczywiście nie nagrywamy tego w naszych własnych domach, no chyba że teraz, bo to jest domek letniskowy jednego z nas. Nie, nie mogę tego mówić? Okej, dobra.
Skąd wziął się pomysł na nazwę kanału i który z was go wymyślił?
W ramach pewnej burzy mózgów wymyśliłem, prawdopodobnie ja, nazwę Znowu Oni bodajże, albo To Oni, <laughs> coś takiego. Wiem, że brakowało tam jednego słowa. To brakujące słowo rozszerzyła Zyta i wyszło z tego to znowu oni. Pośmialiśmy się, że skrót byłby co i chyba to był, to chyba to był ten początek.
Jak wygląda pełny skład całej ekipy?
Sama firma składa się z czterech osób, a więc z osób, które widzicie na grafice, to znowu oni. Szarą eminencją firmy jest Zyta Machnicka, która ogarnia nas menedżersko, ale także w wielu wypadkach koncepcyjnie jest to osoba, która opiniuje właściwie wszystkie grafiki.
A może my również żyjemy w grze komputerowej?
Jak widzieliście też w naszych materiałach, staramy się angażować tutaj więcej osób. Mamy też Patty, która nawet tutaj mnie kręci z prawej strony i która stała się też jakimś elementem stałym naszych kręceń, nawet wystąpiła w jednym z naszych materiałów. Mam nadzieję, że właśnie ta, ta, ta ekipa będzie się poszerzać. I Arasz wychodzi.
Czy jest szansa, że Arasz w przyszłości dołączy do zespołu? Albo że pojawi się jako gość w którymś z odcinków?
Nie, raczej nie. Raczej nie. Nie mamy, nie mamy w planach, żeby Arasz dołączył. <laughs>
Czy Makuta na pewno nie wiedział o zbrodniach na Matoranach? Czy może nie chciał wiedzieć?
Odpowiem dyplomatycznie. Nic nie wskazuje na to, że Makuta wiedział o zbrodniach na Matoranach i więcej tego tematu nie będę rozwijał. Możemy przejść do kolejnego pytania?
Czy kiedyś zobaczymy jeszcze Toa Gali na łamach T Z O?
Myślę, że tak, myślę, że tak, bo oczywiście nie pozbyłem się Toagali, stoi jako artefakt w moim pokoju i co bardziej sprawne oko mogłoby zobaczyć ten zlepek pikseli yy, na moich filmach, także następnym razem wypatrujcie Toagali na kolejnych nagraniach.
Jeśli byście nie robili swojej bardzo dobrej roboty na YouTube, to w jakiej pracy byście się widzieli? Może coś związanego z waszymi pasjami?
Pamiętam, że jak byłem mały, to chciałem zostać konstruktorem. Nie ma takiego zawodu.
Muszę uciąć pewne takie nostalgiczne historyjki, że gdyby nie praca w gry online, to zostałbym nauczycielem.
Jak dowiedziałem się, że nie ma czegoś takiego, że to jest zbyt mało precyzyjne, nie ma takiej roli, to z kolei bardzo gdzieś pasjonowałem się sztukami jakimiś plastycznymi.
Ja przebierałem nogami na końcu studiów, żeby znaleźć coś innego, żeby przypadkiem nie zostać nauczycielem.
Bardzo szybko zamieniło się to w fascynację komputerami. Na komputerach mamy na przykład grafikę komputerową albo tworzenie materiałów wideo.
Zakładam, że gdyby nie to, nie realizowałbym swoich pasji, tylko bym skończył jak większość młodych ludzi kończy w dużych miastach, czyli pewnie pracowałbym w korporacji, co nie jest absolutnie żadnym zarzutem, natomiast faktycznie osiemdziesiąt procent znajomych i przyjaciół skończyło w krakowskich korporacjach.
Jakoś staram się nie gdybać na takie tematy, bo gdybym nie był sobą, byłbym <laughs> kimś innym.
Bym był kolejarzem. I to mówię zupełnie bez ironii. Uwielbiam podróżowanie pociągiem.
Byłem kiedyś na takim teście predyspozycji zawodowych. To, co się u mnie łączyło, to były jakieś predyspozycje takie informatyczne, co jest po prostu sposobem na powiedzenie, że lubię siedzieć przy kompie. I predyspozycje czy zajawki muzyczne. Pamiętam, że był taki kierunek inżynierii akustycznej na przykład. Więc ja zawsze miałem jakieś takie pasje dźwiękowe, muzyczne. Myślę, że próbowałbym robić coś w tym kierunku i od najmłodszych lat też się zajmowałem montażem filmów. Stąd się w ogóle wziął pomysł, żeby zaaplikować jeszcze do T V Gry.
Ja zawsze będę miał wielki sentyment do pociągu, który się nazywa Elf. To jest taki regionalny pociąg, niebieskie Elfy z kolei śląskich. Dla mnie to było niesamowite, bo przez pierwsze dwa lata studiów jeździłem takimi starymi składami, gdzie były jeszcze te takie skórzane siedzenia po-, poszywane. Potem zobaczyłem tego Elfa i ja sobie myślę, to jest pociąg z przyszłości.
Czy z perspektywy czasu uważacie, że kanał rozrósł się w takim stopniu, jak zakładaliście? Jak się czujecie w nowym projekcie po początkowym czasie i jakie macie plany na przyszłość?
W nowym... Korpo odpowiedź jakaś taka. W naszym nowym projekcie czujemy się fantastycznie. Realizujemy swoje najskrytsze marzenia. Już niedługo wypuścimy pakiet akcji. Jeżeli wasze dziecko w przyszłym roku idzie do komunii, wypatrujcie naszej komunijnej wyprawki. To znowu oni.
Aniołowie.
Może to takie trochę nieskromne, ale po prostu kanał przebił moje oczekiwania.
Pamiętam, jak z Kacprem rozmawialiśmy, że chyba nas interesowałyby odsłony na poziomie pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy odsłon na film, że to byłoby w porządku jak na pierwszy rok działalności.
Nie zakładałem, że będzie słabo, a nie zakładałem też, że będzie aż tak super w tak krótkim czasie.
Tak szybkie przebicie tych wartości stu tysięcy, stu pięćdziesięciu tysięcy odsłon to traktujemy jako, mimo wszystko, nawet jak na polski internet, jest to bardzo dobry wynik.
To, że po pół roku jest już dwieście tysięcy osób, którzy subskrybują kanał i regularnie oglądają, jestem bardzo, jak to się mówi, zaszczycony. Jak to się mówi? Tak rzadko to mówię, że nie wiem.
Jak się czuję? Czuję się wpyte. <laughs> Czuję się mega, bo mimo tego, że pracuję z ludźmi, których znam, którym ufam i z którymi miałem do czynienia już wcześniej, to ten projekt wniósł sporo świeżości i widzę, jak pozwala nam to rozwinąć skrzydła w różnych tematach.
Myślę, że energi- <laughs> energia w zespole, chciałem powiedzieć, to znowu brzmi jak korporacyjna gadka. Ja się bardzo dobrze bawię, robiąc filmy i wymyślając coraz dziwniejsze projekty, jak modowanie gier i dodawanie kolegów do nich. Jestem bardzo zadowolony z tego w zasadzie modelu pracy, jaki w organiczny sposób się dość wykształcił.
Pomysły po prostu rodzą się bardzo spontanicznie.
Nasz kanał gamingowy pozwala nam realizować inaczej rzeczy, które i tak chcielibyśmy robić.
Właśnie możemy realizować tematy, do których realizacji nie mieliśmy wcześniej sposobności. No nie było na to przestrzeni.
Ja na pewno poczułem ulgę związaną z tym, że znowu pracuję z kimś. Te swoje rzeczy od początku aż do teraz robię prawie całkowicie sam. I czasem, szczególnie przez ten okres, w którym to znowu oni jeszcze nie było, to może być dosyć taki samotny proces produkcyjny. No nie ma chyba lepszego słowa, które by to opisało. Właśnie takiego odetchnięcia, że tworzy się coś wspólnie.
Bardzo satysfakcjonującym procesem jest oglądanie wzrostu naszych kanałów, gdyż jakby nie patrzeć, jestem po raz pierwszy w miejscu, w którym majątek firmy jest też moim majątkiem. Brzmi to bardzo kapitalistycznie, natomiast jest to ten game changer. To jest ta sytuacja, w której wiesz, że budujesz coś swojego w pełni.
Będąc osobą, która ma bardzo długi staż na YouTubie, to, to mówiąc z tej perspektywy, to znowu oni też wniosło kolejną świeżość.
To jest o tyle fajne, że no raczej, przynajmniej mówię po sobie, nie robimy tego na siłę, tylko po prostu chcemy też to robić. I to jest, to jest ta energia zespołu, to jest właśnie to.
I to naprawdę jest dobre miejsce. Dobrze jest w takim miejscu być.
A co do planów, szczerze mówiąc chyba nie myślę w takich długich kategoriach. Raczej myślę w kategoriach kolejnego tematu.
Na pewno w przyszłości będziemy chcieli robić mieszankę takich filmów jak do tej pory, czyli takich bardzo merytorycznych, ale też opartych na dziwnych pomysłach i takich pomysłów jest naprawdę sporo.
Po co planować, skoro wszystko się może zmienić w każdym momencie?
Dokładnie. Chcesz rozśmieszyć Boga, opowiedz mu o swoich planach. <laughs> Już dopiero się rozkręca.
Czy przeczytacie mój komentarz? Jeśli tak, to kiedy?
Eee, teraz.
Ulubiona osoba z zespołu. Nie jest kiedy od teraz.
Później.
Czułem ten cringe.
<laughs> No.
Kiedy będzie później?
Nie, nie rozumiem, o co ci chodzi w tym pytaniu.
A jak można robić mniej, to po co robić więcej? <laughs>
Karby w grach, karby, karby w grach. Białko gryzie piach. Zero tłuszczy, zero fat. Tylko batony, węglowodany, pizza, makarony. Mleku z serą i selerą mówię pa.
A deserom mówię tak.